Dzień dobry widzowie. Dawno nie nagrywałem filmików, tylko parę. Dzisiaj zrobimy parę krajów. To krótki filmik będzie taki, więc od czego by tutaj zacząć? Może od Antarktydy, bo nie ma. Up, up, up. Up, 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 up. No Stanów Zjednoczonych dzisiaj nie zrobimy, bo zobacz, ile tego jest. Nie zdążymy, ale zrobię to i nagram to, jak to zrobiłem, więc nie będę nagrywał, jak to zrobiłem, bo to szkoda czasu. I tak samo tych dużych krajów, tylko może Algierię, nie. Tak, może Algieria, tak, Algieria. Pasuje mi. Musiałem oczywiście zrestartować tą grę, no bo nie było tych przycisków, co tutaj na górze było. Czyli wyczyść, odblokowany, nie było tych przycisków, co są na górze. Musiałem zrestartować aż dwa razy, bo aż dwa razy mi się to zrobiło. Więc mam nadzieję, że mi się to nie zrobi. Dobra, Niemcy. Oj, rozciągnęło mi się. Rozciągana gra. To chyba nie jest gra, tylko to jest rozciągana gra. Bo się rozciągnęła. Robi chyba jogę. No i wcześniej nie było Oslo, bo nie zauważyłem, ale już zrobiłem. Oslo. Dobra. Grenlandię może nie. Dobra. <laughs> Naprawdę. Naprawdę. Mini. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. No to ja tutaj robię. Nie wiem dlaczego marnuję swoje życie.
Jesteśmy Mercedes-Benz. To my wynaleźliśmy samochód. Dzisiaj wymyślamy go na nowo. Nasz elektryczny samochód właśnie przejechał 40 1075 km. Pokonał dystans równy na krążeniu świata w mniej niż 8 dni. Dzieło inżynieryjnego geniuszu. Przełomowe.
Dobra. Jak słyszycie telewizję, bo u mnie gra, to nieważne. Bo mi tutaj działa telewizja.
Przygarnij nowy model Tefal X-Force Flex. Jego ekstremalnie skuteczna elektroszczotka głęboko odkurza, a unikalna głowica odkurza i aktywnie myje jednocześnie dla niesamowicie pewnych rezultatów. Tefal X-Force Flex. Niezawodny przyjaciel domu.
Ale jak to się stało? Zdążyłem zrobić większy kraj niż ten mniejszy, czyli Stany. Bo Kanada jest większa niż Stany.
Dziecięce marzenia. Górne Taury. Najbardziej śnieżny ośrodek sportu.
Jeszcze tutaj dobrze się zauważyłem. Dobra, mamy Kanadę. Co by tutaj zrobić? Maroko. Ale Maroko. Napisałem bardziej. Birma. Nie wiedziałem, że jest taki kraj. Malediwy, że wiem. Malawi. Mariany Północne? O, jest Maroko. Co to są Mariany Północne? Marianki? Marianki z kosmosu?
Ustawcie klimatyzację na maksa, bo zrobiło się gorąco.
Jak słyszycie telewizję, to nieważne.
Trzymajcie w domu psy, koty oraz dziadków.
To ja chciałem zrobić Hiszpanię.
Drugi dzień fali upałów. Klimatyzacja nie działa. Życie z nas uchodzi.
Jack! Lil! Lody dla was.
Tak! To jest...
Zrobione Hiszpanię, dobra. To by było na tyle, więc widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!